Czy po zalogowaniu do WordPressa widzisz informację o tym, że możesz zaktualizować go, bądź też wtyczki lub motywy? Jeżeli tak, to nie bagatelizuj tego. Może to spowodować wiele problemów. Nieaktualizowanie WordPressa czy też wtyczek to jak jazda samochodem bez przeglądu technicznego. Cześć, ja nazywam się Przemek Szliep, a w tym kanale opowiadam o marketingu internetowym. Dzisiaj poruszymy temat aktualizacji WordPressa, jak jej dokonać i kiedy należy jej dokonać. Zapraszam do obejrzenia. Co oznaczają dane aktualizacje w naszym systemie? Zacznijmy od WordPressa. WordPress to jest nasz rdzeń. To jest silnik, który napędza całą stronę. Jeżeli widzisz informację, że masz zaktualizować WordPressa, to znaczy, że najprawdopodobniej programiści znaleźli jakąś lukę, którą załatali. Dzięki temu Twój WordPress będzie bezpieczniejszy, lub też znaleźli jakieś możliwe rozwiązanie na przyspieszenie jakiejś funkcjonalności, w sensie Twój WordPress będzie szybszy, bądź też dodali jakieś nowe funkcjonalności. Pamiętaj, WordPress to jest silnik Twojej strony. Dzięki niemu zarządzasz całą stroną, możesz edytować, dodawać, usuwać podstrony, zatwierdzać komentarze lub je usuwać, ogólnie zarządzać całą stroną. Dlatego warto dbać o to, żeby WordPress był zawsze aktualny. Wtyczki. Jeżeli posiadasz WordPressa, to najprawdopodobniej masz też zainstalowane jakieś wtyczki. Wtyczki to takie małe programy, dzięki którym Twój WordPress otrzymuje jakieś dodatkowe funkcjonalności. Czy jest to formularz kontaktowy, czy wtyczka odpowiedzialna za dodawanie meta tytułów, czy meta opisów, czyli za poprawne SEO, czy też sklep internetowy. Tak naprawdę, jeżeli sobie wymyślisz jakąś funkcję, to możesz ją uzyskać, instalując jakąś konkretną wtyczkę, którą sobie wyszukasz w internecie. Czasami te wtyczki są darmowe, czasami płatne, ale prawdopodobnie, jeżeli coś sobie wymyślisz, to taka wtyczka już tam istnieje. Ale pamiętaj o tym, że właśnie najwięcej ataków dochodzi przez wtyczki, przez nieaktualne wtyczki, czy też błędy w tych małych programikach. Dlatego warto dbać o ich aktualizację. A aktualizacje wtyczek właśnie łatają luki bezpieczeństwa, czy też przyspieszają dane funkcjonalności, czy też właśnie dodają jakichś nowych funkcjonalności. Pamiętaj, aktualizacja wtyczek jest bardzo ważna i należy jej dokonywać jak najczęściej. Motyw to tak naprawdę to, co widzimy na naszej stronie. To jest wygląd naszej strony.
Jeżeli wyskakuje Tobie informacja o możliwości aktualizacji motywu, warto jej dokonać, ponieważ najprawdopodobniej ona też łata jakieś luki bezpieczeństwa albo przyspiesza stronę, albo też jeżeli nasz WordPress został zaktualizowany, to taki motyw może nie działać z najnowszą wersją WordPressa, a po aktualizacji tego motywu nagle wszystko działa tak, jak powinno. Dlatego warto też dbać o to, żeby motywy były zaktualizowane. PHP. PHP to jest język programowania, dzięki któremu Twój WordPress działa. Jeżeli masz WordPressa, na pewno masz zainstalowanego PHP na Twoim serwerze. Jeżeli chcesz zaktualizować PHP, wersję PHP, musisz to zrobić za pomocą hostingu, a nie logując się do Twojego WordPressa. Jeżeli używasz jakiegoś starego WordPressa, to najprawdopodobniej też masz starszą wersję PHP, za którą musisz pewnie dodatkowo płacić na Twoim hostingu. Dlatego aktualizując WordPressa, możesz też zaktualizować wersję PHP. Wpisz sobie w Google wersję Twojego WordPressa i zapytaj, jaką wersję PHP możesz używać. Albo zapytaj czata GPT, czy też innej sztucznej inteligencji. Na pewno Tobie podpowie, jaka wersja Twojego WordPressa jest kompatybilna z jaką wersją silnika PHP. Warto zadbać o to, żeby ta wersja PHP była jak najnowsza, bo każda kolejna wersja PHP przyspiesza Twoją stronę. Korzyści z regularnych aktualizacji. Otrzymałeś stronę i tak naprawdę boisz się czegokolwiek kliknąć, żeby nie popsuć? Pamiętaj, że aktualizacje to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ dbają o bezpieczeństwo Twojej strony. Bardzo często dochodzi właśnie do ataków na stronę przez to, że takie wtyczki nie są zaktualizowane. Ponad 96% ataków jest spowodowanych lukami bezpieczeństwa jakichś danych wtyczek. Dlatego warto dbać o to, żeby wtyczki były aktualizowane oraz sam WordPress. Szybkość strony. Zazwyczaj po aktualizacji nasza strona przyspiesza, ponieważ kod jest ciągle optymalizowany, zapytania do bazy są przyspieszane, czy też wersja PHP może została zwiększona, przez co strona zostaje też przyspieszona. Co jeszcze? Nowe funkcjonalności. Wtyczki mogą powodować też to, aktualizację wtyczek, że nasza strona otrzyma jakieś dodatkowe funkcjonalności.
Weźmy sobie przykład formularza kontaktowego. Mieliśmy ograniczoną liczbę dodawania pól. Nagle aktualizacja spowodowała, że możemy dodać jakieś kolejne pola do naszego formularza. Co jeszcze? Błędy. Poprawki błędów. Powiedzmy, że wtyczka, którą wypuścił twórca, posiadała jakieś błędy, których on nie zauważył. Ludzie, którzy korzystali z tej wtyczki, zauważyli je i zgłosili twórcy, że ta wtyczka posiada jakiś błąd. On przy kolejnym wydaniu, przy kolejnej aktualizacji naprawia właśnie taki błąd. Dlatego warto też dbać o to, żeby wszystko było jak najbardziej aktualne. Co się może stać, jak nie aktualizujemy naszego WordPressa i też wszystkiego w nim? Jeżeli nie aktualizujesz WordPressa, to tak naprawdę zapraszasz hakerów do włamania się na Twoją stronę. To jest jawne zaproszenie dla hakerów, aby włamali się na nią i popsuli Ci całą stronę. Pamiętaj, aktualizacje dbają o bezpieczeństwo Twojej strony. Jeżeli tego nie robisz, to tak naprawdę kusisz ich, hakerów, o to, żeby włamali się na Twoją stronę i zrobili Ci psikusa. Co jeszcze? Problemy z działaniem strony. Jeżeli nie aktualizujesz WordPressa i już jest to bardzo długo, Twój hosting nagle zwiększa wersję PHP, bo już nie obsługują tej starszej. Nagle Twoja strona przestaje działać, ponieważ właśnie Ty korzystasz z bardzo starego WordPressa, hosting zmienił wersję PHP na nowszą, a Twój WordPress nie obsługuje jej. I nie jest w stanie obsłużyć Twojej strony. Twoja strona nagle przestaje działać i Ty tracisz swoich klientów. Brak nowych funkcjonalności. Nie aktualizując, nie masz nowych funkcjonalności. Warto o tym też pomyśleć, bo niektóre funkcjonalności naprawdę mogą Tobie ułatwić mocno życie. No i co jeszcze? Jeżeli nie aktualizujesz WordPressa od długiego czasu i też jego wtyczek, pamiętaj o tym, że im dłużej czekasz, tym trudniej będzie potem zaktualizować samego WordPressa i też wtyczki. Jeżeli chciałbyś teraz wejść z bardzo starej wersji WordPressa na najnowszą, jest duże prawdopodobieństwo, że cała strona przestanie działać, ponieważ ten WordPress i te pluginy tak bardzo się zmieniły od długiego czasu, że bardzo trudno będzie to naprawić. Bez prac programistycznych prawdopodobnie nie uda się tego zrobić bezproblemowo. Jak bezpiecznie zaktualizować stronę? Krok po kroku. Jeżeli już wiesz, jakie są korzyści z aktualizacji oraz co możesz utracić, nie aktualizując strony internetowej, teraz pokażę Tobie krok po kroku, jak zrobić to poprawnie. Po pierwsze, kopia bezpieczeństwa.
Jeżeli nie masz kopii bezpieczeństwa, w ogóle nic nie dotykaj, nie aktualizuj żadnych pluginów, wtyczek, motywów, czy też samego WordPressa. Bez kopii bezpieczeństwa nie rób nic. Jak zrobić poprawnie kopię bezpieczeństwa? Skopiuj wszystkie pliki na Twój dysk za pomocą FTP czy też SSH oraz całą bazę danych. Oczywiście hostingi w większości przypadków tworzą takie kopie bezpieczeństwa, ale lepiej mieć ją też u siebie, ponieważ jeżeli coś w hostingu pójdzie nie tak, rzadko tak bywa i jest naprawdę znikome, to ty tracisz całą twoją stronę. Dlatego mimo wszystko ja, wiedząc o tym, że hostingi mają swoje kopie, mimo wszystko ja zawsze też kopiuję całą stronę, całą zawartość strony, wszystkie pliki oraz bazę danych do siebie na dysk i dopiero wtedy robię aktualizację WordPressa oraz jego wtyczek. Możesz to zrobić za pomocą jakiegoś pluginu WP Migrate czy jakiegoś innego, bądź też właśnie własnoręcznie za pomocą klienta FTP czy też SSH i pobrać wszystkie pliki oraz bazę danych. Bez tego naprawdę nie aktualizuj niczego. Po drugie, zaplanuj okienko serwisowe. Jeżeli chcesz zrobić aktualizację na żywym organizmie, czyli na Twojej docelowej domenie, bo nie wiesz, jak postawić lokalnie całego Twojego WordPressa, ja robię tak, że zawsze instaluję lokalnie WordPressa i tam robię aktualizację, sprawdzam, czy wszystko jest ok i dopiero wtedy robię też na produkcji. Ale jeżeli tego nie wiesz, to zaplanuj to w takim momencie, w którym jest najmniej osób. Nie rób tego w szczycie, gdzie jest najwięcej osób, tylko zrób, gdzie, jeżeli masz Google Analyticsa, czy też inne statystyki, zobacz, w których godzinach jest najmniej osób i wtedy spróbuj dokonać takiej aktualizacji. Ponieważ jeżeli zrobisz to w szczycie i twoja strona nagle przestanie działać, no to jest duże prawdopodobieństwo, że stracisz jakichś potencjalnych klientów, bo twoja strona nie działa. Pamiętaj, żeby też włączyć informację, że twoja strona może być chwilowo niedostępna, tak zwany system maintenance, czyli po prostu informuje klientów, że coś się dzieje na stronie, są prace w budowie czy coś takiego. Klient wie, że takie rzeczy się dzieją i on powróci do ciebie. A jak zobaczy pełno błędów, że coś jest nie tak, to może się przestraszyć, że jakiś wirus na niego może być, czy coś takiego. Dlatego warto zadbać o to, żeby aktualizacji dokonywać w czasie, gdzie jest najmniej osób oraz w razie czego, żeby włączyć ten system Maintenance Mode, czyli właśnie informacji o przebudowie. Po trzecie, aktualizacja wtyczek.
Jeżeli już nadeszła chwila aktualizacji, zacznij właśnie od wtyczek, ponieważ są to najmniejsze elementy i jest największe prawdopodobieństwo, że wszystko pójdzie ok, jeżeli zaczniesz od aktualizacji wtyczek. Oczywiście nie aktualizuj wszystkich naraz, bo jeżeli masz tego dużo, to może coś pójść nie tak. Najlepiej robić aktualizacje pojedyncze. Wchodzimy w kokpit wtyczki i aktualizujemy pojedynczo każdą wtyczkę. Sprawdzamy w międzyczasie, czy wszystko działa ok, bo jeżeli wychwycimy, że coś gdzieś jest nie tak, to wiemy, która wtyczka, aktualizacja wtyczki spowodowała problem. Dlatego pamiętaj o aktualizacji pojedynczo wtyczek i o przeglądaniu strony, na przykład partiami. Nie musi to być co wtyczka, ale na przykład co dwie wtyczki i dzięki temu jest dużo większe prawdopodobieństwo, że wychwycisz, że jeżeli coś poszło nie tak, która wtyczka powoduje problemy. Po czwarte, aktualizacja motywu. Po zaktualizowaniu wszystkich możliwych wtyczek wchodzimy w wygląd motywy i aktualizujemy nasz dany motyw. Po takiej aktualizacji przeglądamy całą stronę. Sprawdzamy, czy strona wygląda dokładnie tak samo, czy wszystkie przyciski wyglądają tak samo przed najechaniem, po najechaniu, czy menu wygląda prawidłowo. Ogólnie sprawdzamy wygląd naszej strony. Po piąte, aktualizacja WordPressa. Jeżeli dokonamy wszystkich poprzednich aktualizacji motywów i wtyczek, przechodzimy do kokpitu aktualizacje i tam sprawdzamy, czy jest możliwa aktualizacja danego WordPressa. Czy posiadamy najnowszą wersję WordPressa, czy też mamy jakąś starszą i możemy zaktualizować. Jeżeli mamy opcję zaktualizowania WordPressa do najnowszej wersji, robimy to, klikamy i czekamy chwilę. Jako iż jest to największy element z tych wszystkich, które robiliśmy, może to potrwać trochę więcej niż poprzednie. Po zaktualizowaniu może też wyskoczyć nam informacja, że należy dokonać aktualizacji bazy danych. Oczywiście klikamy w to i aktualizacja bazy danych działa w tle. Po zaktualizowaniu dostaniemy informację, że wszystko przebiegło prawidłowo. I w tym momencie sprawdzamy, czy cała nasza strona znowu działa prawidłowo, czy wszystko w niej działa tak jak należy, oraz sprawdzamy też panel administracyjny, czy też tam wszystko wygląda tak jak powinno, czy idzie dodać nowe podstrony, edytować i tak dalej, ponieważ takie aktualizacje mogą też spowodować jakieś błędy. Po szóste, aktualizacja PHP. Jeżeli dokonaliśmy już aktualizacji całego naszego WordPressa, wtyczek, motywów, przechodzimy do hostingu i sprawdzamy, jaką wersję PHP mamy ustawioną na naszym serwerze.
Jeżeli jest to najnowsza wersja, nic nie robimy. Jeżeli jest to jakaś starsza i jest możliwość podniesienia wersji PHP, pierwsze co, sprawdźmy w Google, czy też za pomocą jakiejś sztucznej inteligencji, czy nasza wersja PHP jest kompatybilna z wersją WordPressa. Jeżeli nie jest, nie dotykajmy nic, poczekajmy, aż WordPress będzie miał aktualizację, która będzie powodowała to, że będzie kompatybilna z wersją PHP, a jeżeli jest kompatybilna z najnowszą wersją WordPressa i my mamy tą wersję zainstalowaną, jak najbardziej możemy spróbować zmienić wersję PHP do najnowszej. Po takiej aktualizacji musimy przejrzeć dokładnie naszą stronę, czy na pewno wszystko działa. Po siódme, usuń tryb Maintenance Mode, czyli strony w budowie. Jeżeli już sprawdziłeś, czy wszystko działa na Twojej stronie, dokonałeś wszystkich aktualizacji i jesteś pewny, że jest wszystko ok, wyłącz ten tryb, nie zapomnij o tym, ponieważ Ty, będąc zalogowanym, widzisz stronę i wszystko jest dla Ciebie ok, ale klienci, którzy wchodzą na Twoją stronę, ciągle widzą informację, że strona jest w przebudowie, czy też jest aktualizowana. Dlatego musisz wyłączyć ten tryb, żeby mogli korzystać z Twojej strony internetowej. Jak często aktualizować stronę? Z jednej strony najlepiej aktualizować strony na bieżąco. Czyli jeżeli wyjdzie jakaś aktualizacja, to dokonywać aktualizacji tego samego dnia. Ale zauważ, że jeżeli masz bardzo dużo wtyczek i każdego dnia wychodzi aktualizacja, to tak naprawdę codziennie musiałbyś aktualizować stronę, robić tą kopię i tak naprawdę przejść wszystkie te kroki, w które podałem wcześniej. Jak pewnie się domyślasz, byłaby to dość duża strata czasu. Dlatego warto zadbać o to, żeby robić takie aktualizacje cyklicznie. Jeżeli jest to mała strona, myślę, że raz w miesiącu w zupełności wystarczy. Jeżeli jest to bardzo duża strona i jest dla Ciebie ona bardzo ważna, może raz w tygodniu. Raz w tygodniu, jak poświęcisz 2 czy 3 godziny na aktualizację, to nie stracisz aż tak dużo, a będziesz czuł się dużo bezpieczniej, mając wszystko aktualne. <clears throat> Kiedy warto zlecić aktualizację specjaliście? Jeżeli nie masz na to czasu, no jeżeli nie masz czasu, to ty tego nie zrobisz. A taki specjalista, zapłacisz mu, wykona aktualizację i będziesz czuł się bezpieczniej. Jeżeli strona jest dla Ciebie bardzo ważna, jeżeli jest to Twój główny biznes, taki sklep internetowy na przykład, i zarabiasz na nim duże pieniądze, to może warto zastanowić się, czy nie zlecić tego specjaliście, ponieważ on na 99% postawi kopię Twojej strony i najpierw tam będzie dokonywał wszystkich aktualizacji, sprawdzał, czy tam na pewno wszystko działa poprawnie i dopiero wtedy instalował takie aktualizacje na serwerze docelowym.
Kiedy jeszcze? Jeżeli masz bardzo duże zaległości w aktualizacjach. Jeżeli przez kilka lat nie robiłeś aktualizacji i nagle musisz dokonać aktualizacji, bo obejrzałeś ten odcinek i już wiesz, dlaczego warto, to może warto spróbować od pierwszej aktualizacji zlecenia jej specjaliście, ponieważ jest duże prawdopodobieństwo, że jeżeli masz bardzo odległą wersję WordPressa, to po aktualizacji coś pójdzie nie tak. Nie będziesz się musiał o to martwić, specjalista zrobi to za ciebie. Na pewno będzie musiał coś poprawić w kodzie, ale wiesz, że zrobi to dobrze i ta strona będzie działać dalej. Jeżeli nie masz wiedzy technicznej, i ciężko się obchodzić z komputerem, to może lepiej zlecić to jakiemuś specjaliście. Komuś, kto się na tym zna, komu to sprawia radość i nie będzie sprawiało żadnych problemów. Bo ty, jeżeli nie masz wiedzy technicznej, prawdopodobnie będziesz się wkurzał na to, że coś nie wiesz jak zrobić, że coś poszło nie tak, a jak coś pójdzie nie tak i strona przestanie działać, to jeszcze bardziej będziesz się na siebie denerwował i może nie warto w ogóle o tym myśleć i od razu zlecić to specjaliście. No i na koniec, jeżeli potrzebujesz stałego wsparcia. Jeżeli potrzebujesz wsparcia nie tylko w aktualizacjach, ale też, nie wiem, w dbaniu o bezpieczeństwo w właśnie dodawaniu jakichś nowych funkcjonalności, może warto zastanowić się nad specjalistą. Na podpisaniu jakiegoś abonamentu, na parę godzin prac oraz aktualizacji samego WordPressa. Dużo firm posiada takie abonamenty, u nas też możesz coś takiego znaleźć. Ty się czujesz pewniej, wiesz, że w razie czego masz parę godzin wykupionych u danego specjalisty i on dla ciebie w razie czego jeszcze dokona jakichś dodatkowych rzeczy. Jak widzisz, aktualizacja WordPressa to bardzo ważna część posiadania strony i zarządzania nią. Jeżeli dbasz o aktualizację, to tak naprawdę dbasz o Twoje bezpieczeństwo i Twojego biznesu w internecie. Daj znać w komentarzu, czy ten odcinek Tobie pomógł, czy wytłumaczyłem wszystko prawidłowo, a jeżeli chciałbyś usłyszeć o jakichś konkretnych tematach z WordPressa, czy też marketingu internetowego, daj znać w komentarzu, o czym miałbym nakręcić kolejny odcinek. Jeżeli natomiast szukasz kogoś, kto pomógłby Tobie w aktualizacji jednorazowej, bądź też w abonamencie, oczywiście zapraszamy do nas, do firmy SP Media. Tymczasem, jeżeli wszystko jest ok, podobał Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dzięki i na razie.